Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z naszej nowej serii Zagrajmy w Minecraft na modach. A co to tu jest? Mamy domek! Mamy domek. O, lag był. Umęczyłam się, żeby to wybudować, nie powiem. Ale udało się. Jest gotowy. I widać nam krówki. A to to za chwilę. <laughs> Podlinkuję Wam projekt domku. Znalazłam taki. Trochę go zmieniłam, bo zrobiłam go większego i co było błędem? Było to błędem, że mam krzywy dach. Tego nie widać. O, widzicie? Krzywo. Nie mogłam tego jakoś lepiej zrobić. Ale mamy też garaż. To jeszcze wszystko jest niedokończone. Widzicie, są błędy. To budowałam późno w nocy. Błędy, błędy. Hm. Dobra. I co w dzisiejszym odcinku będziemy robić, kochani? W dzisiejszym odcinku prawdopodobnie zajmę się budową magazynu, jak i urządzeniem domku w środku. Pomyślałam, że zrobię to na odcinku. No lepiej by było, jakbyście widzieli. Muszę poś- pościnać te drzewka, bo mi to przeszkadza. Dobra, jedno. Drugie. Daj, daj, daj jabłuszka, daj jedzonko. Ojeju, dużo tego. Hm. <sighs> Jeszcze domek nie jest do końca oświetlony wszędzie tam, gdzie powinien być. No ale zajmiemy się tym. Zrobimy sobie ogródek, zrobimy sobie hodowlę tych jagódek i będzie super. Tak myślę, że będzie fajnie. Pozbieram sobie te jabłuszka jeszcze. Nie wiem, jeszcze tutaj nie widziałam takiego potworka. Tak, jeśli chodzi o noc. W sumie nie biegałam po nocy nigdy. Zawsze starałam się spać. Pewnego dnia nie będę spać i będziemy sobie ekspić, bo przydałoby się już powoli. Tutaj mam mięsko. Dobra. Ja mogę w sumie podejść, porozmnażać nasze zwierzątka. O. O. Daj, daj, daj. Chodźcie tutaj. Możecie, możecie. Fajnie. Coraz więcej jedzenia.
Lisku, ja wiem, że ty chcesz wyjść, no ale... No hej, świnie już wszystkie. Na to nie patrz. <laughs> Dobra, teraz lecimy do krówek, ale co to tu jest? Tak, mamy kózkę. Nazwałam ją Stefcia. I tutaj mamy owieczkę, tylko jedną. Nie znalazłam drugiej, no może gdzieś tutaj się pojawi, zrespi się owieczka i będzie fajnie. No ale na razie nie widać. Jak widzicie, powiększyłam sobie zagrodę. Z tego względu, że tutaj było tyle krówek, że ciężko było w ogóle tutaj chodzić między nimi. Musiałam je powybijać, bo brakowało mi mięsa. <laughs> Dobra, ty, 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 ty. Ale krówki się rozmnażają szybciutko, więc... No krówko. Dobra, koniec. Ile malutkich krówek. Okej. Ej, ła, nie! Idź! Uff, uciekłaby. Jak tam nasze te? No widzę, że jeszcze nie urosło. Tak, domek prezentuje się tak. Trochę krzywo mi to powychodziło, no ale dobra, pierwszy domek może być. Mówiłam, nie jestem mistrzynią w budowaniu. Tu mamy komin. Muszę to pozałatywać, te dziury. Komin też taki. Ile ja się nachodziłam, żeby nazbierać tych... O, truskawka. Yy, gliny, żeby zrobić te cegiełki, to sobie nawet nie wyobrażacie. Obiegłam prawie pół mapy, żeby znaleźć te cegiełki. Znaczy się glinę. Tutaj mamy truskawki. Zasadziłam sobie truskaweczki. I tak. Tutaj myślę, że zrobimy sobie kuchnię. Wiecie, półeczki i lodówka, skrzynki z jedzeniem. A tutaj to wymyśliłam sobie, że zrobimy przejście. Tutaj. Będzie zejście w dół do piwnicy, a w piwnicy zrobimy sobie magazyn. Tutaj będzie sypialnia i <gasps> dziura. Nie ma dziury. Jak widzicie, domek jest mało oświetlony. Bo ja go wybudowałam, tak się udenerwowałam z dachem. Nie chciało mi to wychodzić, musiałam to zmieniać. A tylko dlatego, że tą ścianę zrobiłam raz dłuższą, czy ileś tam razy dłuższą i po prostu wyszło to wszystko krzywo. Nie wiem, jak się wkurzę, to go zniszczę i wybuduję jeszcze raz, taki jaki powinien być, no ale w sumie podoba mi się to, to takie moje jest, no. Inaczej niż wszyscy mają. Ja mam krzywy domek, inni mają równo, a ja mam krzywo. <laughs> Więc może być. E, ojej, szukam e, ziemi. Mam tutaj ziemię, jak zawsze jestem ślepa. O, mam. Porobiłam dziury, bo potrzebowałam się jakoś wspiąć na górę, żeby ten dach budować. Tyle razy spadłam, tyle ile razy zginęłam.
To jest niepojęte. Dobra, teraz zajmuję się takim równaniem tego, żeby nie było takiego spadu. I tak, w sumie myślę, gdzie by zrobić tą naszą hodowlę, bo w sumie tą hodowlę można by było zrobić już teraz. Jagódek. Jagódki bym chciała może po tej stronie, ogrodzimy płotkami. Może od tego zaczniemy. Zaczniemy tak. Zaczniemy od tego, a Kamila ziemi nie ma na równanie. Nie, pierwsze co zrobię. Co pierwsze zrobię? Pierwsze co zrobię to chyba zrobimy podłogę w garażu. Na garaż nie mam żadnego pomysłu, taki... Hmm, tak. Taki był... O, jak widzicie, jak nierówno wyrównałam ziemię. Tylko dlatego, że nie miałam ziemi. I starałam się to zrobić jak najlepiej potrafiłam, jak najrówniej. No ale musiałam zaoszczędzić na ziemi i nie wypełniłam wszystkich miejsc. Wiem, że to głupota, bo prawdopodobnie będą mi się tutaj spełnić potworki, czego nie chcę. No ale kiedyś może poza odcinkiem po prostu się wkopię na dół i to pozałatam wszystko. No, no ale jakoś sobie poradzimy. Mam nadzieję, że dobrze wszystko słychać. No nie. Jak ja to powyliczywywałam. <laughs> Jest takie słowo w ogóle, co ja powiedziałam teraz. Dobra. <clears throat> Aha, jeszcze jedną rzecz wam chcę pokazać, ale to zaraz. Mam tu pochodnie. No jak zwykle. Halo. A gdzie moje drzwi? Dobra, zrobię sobie nowe. Zrobię sobie nowe. Tin, tin, tin. Szkoda, że tutaj nie ma różnych kolorów drzwi. Wszystkie drzwi są takie same. Zostaw, puść. A da się ten? Nawet nie da się tego... Mm, chciałam zrobić ścieżkę tak jak się robi normalnie w Minecrafcie, co się lewym klika po prostu. Jak ja, jak ja to wytłumaczyłam? O! Dobra, koniec tematu. To, co wam chciałam pokazać, to mój nowy skin. Taki słodki, taki kochany, tak mi się bardzo podoba. Fajny, fajny. Naszukałam się skina, ale ten mi przypadł najbardziej do gustu i jest taki. Tym się chciałam pochwalić. Aha, budki mi znikły, nie wiem jakim cudem w ogóle. Dobra, ja tak biegam bez celu, a przydałoby się coś zrobić. Dobra, to kochani, ja się zajmę zbieraniem ziemi. Tutaj sobie podrównam teren, żeby zrobić e, tą naszą farmę jagódek, żeby było co jeść.
No i widzimy się za chwilę. O, już widzę, czego nie zrobiłam. To miało być tak samo jak tu. A, halo. Dlaczego? No tak, oczywiście. Nie zrobiłam tego po żadnej stronie i dlatego mi to też tak nie, nie pasuje coś. Dobra, kochani, to ja się biorę za zbieranie ziemi, za równanie terenu i widzimy się za chwilkę. Dobra, jestem z powrotem. Jak widzicie, podrównałam sobie troszkę. Tak troszeczkę. Potem jak już, y, będę, jak będę widzieć w miarę, jak to wygląda, od ilu to zaczniemy. Dobra, zrobimy to tak. Tu i tu. Tu i tu. I, i tu. I tu. Jeju. Ciekawe, czy to dobrze policzyłam. <laughs> Zobaczymy. Chyba za duże odstępy zrobiłam. Zrobię chyba na dwie kratki. No, kładź się, bo jest za ciemno. Za ciemno, za ciemno. Hmm. Czemu mi się to przestawia? Dlaczego? Przepraszam. No, halo. No. <clears throat> Jakby zrobić te odstępy. Czy to dobrze wygląda? Ja jakoś to chyba krzywo zrobiłam. Poczekajcie chwilę. Pożycz. Jak ja se dziury robię, będę to potem łatać. Wszystko. Tu, tu. To weź, to weź. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. I wiecie co? Cztery wygląda lepiej. Yy, która to jest? To jest ta. Tak, na pewno na cztery kratki odstępu. To sadzimy. Dobra. To.
Tak, dotąd. A mogę na górę? Gdzie ja to postawiam? Nie, tu. Jak widzicie, tych mamy najmniej. Szkoda. No, mamy już naszą pierwszą taką prowizoryczną, yy, farmę. Za chwilę ja sobie to obgrodzę, żeby to jakoś w miarę wyglądało. I ja chcę właśnie, żeby to rosło. Daj mi to. I ciebie tu już nie potrzebujemy. Chyba będzie ok. Dobra. Niech nam się to rozrasta. Co ja tu jeszcze mogę zasadzić? Właśnie muszę posprawdzać. Hmm, gdzie się to klikało? Nie mogę sprawdzić. Dobra. Nieważne. <laughs> Eee, dobra. Tak samo możemy sobie to usunąć już. To nam już jest niepotrzebne. No i resztę mogę schować. Hmm, tak, schowaj gdzieś. Jeszcze tak się patrzę, czy nie mam gdzieś jeszcze jakichś takich... No ale chyba już nie mam. Znalazłam gruszkę z drzewa, zerwaną. I ja jestem ciekawa, czy ja mogę z tego drzewo zrobić. <gasps> Mam drzewo! Gruszkowe. O nie, ale mega! Ale się cieszę, dobra. No mogę takie? Hmm, takiego na pewno nie mogę. Hmm, szkoda. Yy, dobra, ale jakie drzewa mogę jeszcze? Yy, no dobra, to wiem, ale... <clears throat> No już takich owocków tu nie mam. Yy, co ja tutaj mam? Co to jest? Dobra. Aha, o to mi chodziło, o ten blok. Co to jest? Co ja z tego mogę zrobić? Aha, to są jakieś jajka. Jakiegoś kraba. Dobra. Jak ja czytam. Au, au, au. Co ja teraz chcę zrobić? Teraz może ja sobie zrobię dróżki. E, dróżki zrobimy sobie... Zaraz wam powiem jakie. Tak myślę, że może z takiego drewna takie dróżki nie byłyby złe.
O nie, będzie widać, jak ja to pięknie wyrównałam. <laughs> Takie. Na dwie kratki. Tak. Takie będą ok. I po prostu porobię sobie płotki. Czekajcie, tu mamy na raz, dwa, trzy. Tak, Kamila, matematyka, teraz ucz się liczyć, żeby wyszło równo. Dobra. Tu zrobię... Aha, bo to jest na trzy. O, o, i co teraz? Tam jest na cztery. O nie. O nie. A, w sumie na cztery, no to dwa po środku mogą być... Okej, to zrobimy tak. <laughs> To tak prowizorycznie równałam. Nie patrzcie na tą dziurę. <laughs> Dobra. I nasza pierwsza taka farma, taka już co zostanie tutaj z nami na zawsze, miejmy nadzieję, jest gotowa. Mam nadzieję, że z... są tylko trzy rodzaje tych jagodek. Jagódek. Fajnie by było, jakby było więcej. Ja sobie może tutaj poustawiam te, jak się to nazywa, pochodnie albo jakieś płotki. Jakoś to fajnie wymyślimy. Daj mi mięsko. Skrzynka puść. Dobra. Na razie jest tak. E, jeszcze muszę znaleźć sobie miejsce, gdzie e, ten, gdzie właśnie będziemy sadzać owocowe drzewa. Bo na razie mamy jedno owocowe, ale ja już wiem, jak się zbiera owoce z drzew i po prostu będę chodzić i szukać na różnych drz-, drzewach. Może znajdę jakieś fajne, których jeszcze nie mam, bo w sumie na razie mam tylko gruszkę i jabłko. Więc, y, fajnie by było znaleźć coś jeszcze innego. Tak, daj. A te truskawki to mogę jakoś ten? Mogę krzaczka? Gdzie się to sprawdza? A, dobra, mało ważne. Yy, co ja teraz chcę zrobić? Teraz ja bym chciała zrobić zejście w dół. Tak jakoś w miarę dobrze. Aha, wcześniej miałam na wykończeniu łopatę, możecie się dziwić, dlaczego teraz mam całą. Dlatego, że sobie zrobiłam nową, bo by mi brakło. Wow. Tak widzicie mój tunel, jak sobie kopałam. Jak ja to chcę zrobić? Jak ja chcę to zrobić? Mm.
Kurde. Chyba że po prostu zrobimy drabinkę. I taką dziurę w dół. Nie no, schody lepsze. Schody, no pseudo schody, bo na razie to kopię dziurę w dół. Muszę mieć magazyn. Myślę, że... Nie no, o jeszcze. No nie kopłam to, co miałam kopnąć. Muzyka za głośno. <laughs> Dobra, chyba tak będzie ok. Nic nie widzę. Kurde, nie wiem, czy to będzie tak fajnie, jak ja sobie myślę. Ale znowu tyle pracy. Strasznie dużo roboty z tym jest. Strasznie. Ale no, w sumie to Minecraft jest, nie? <laughs> Ja wiem, że to będę musiała podnieść za chwilę wszystko do góry, jak chcę tu schody mieć, no ale dobra. Na razie chcę mniej więcej sobie zrobić. Yy, na ile do góry? Na ile ja to chcę do góry? No. Coś takiego bym chciała. Nie, musimy jeszcze niżej zejść. O dwa lub o trzy. Dobra, tu to trzeba zacząć robić. To za chwilę pójdę, zamuruję, bo za nisko żeśmy byli. Bo potem jak coś będę na górze robić i będę musiała pozmieniać, to jeszcze nie daj Boże dokopię się do mojego magazynu. To będzie lipa. O! Co to było? Dobra. To już wiecie mniej więcej, co będę robić. Chyba żeby tu zrobić takie przejście, taki korytarz. I tutaj... O, ja wiem, co tu zrobimy. Już wiem. Tutaj zrobimy miejsca na mrówki. Yy, zrobimy to za, skrz-, za skrz-, o, szkłem. <laughs> O nie, to trzeba wyciąć. Jak co ja powiedziałam. Hm. Eee, mróweczki sobie zrobimy tutaj. Nasze hodowle mrówek. Mam ich dość sporo i będą sobie chodzić takie mrówki fajne i się cieszę. Więc tutaj będą mrówki. Ja to będę musiała wszystko, y, ładnie te ściany zrobić. Wiecie ile, kochani, ja tutaj mam pracy.
Bardzo dużo pracy w tym będzie. W sumie nie wiem, czemu zaczynam od tej strony, jak to te mrówki to później, ale mniej więcej chcę sobie zrobić zarys. Jak ja chcę... Czekajcie, bo na jedną kratkę to mi w ogóle nie odpowiada ten korytarz. Na jedną mi nie odpowiada, ale na dwie to nie mogę mieć. <clears throat> Dobra, na razie będzie tak. I tutaj będzie na dwie. Na dwie albo nawet na trzy. Zrobimy to tak. W sumie ja nie lubię nic nieparzyście mieć, więc zrobimy na cztery. To będzie duże, duże schody. Dobra, zrobimy tak. Tak, tylko ja to muszę mieć równo. Dwie kratki, trzy kratki, czyli tutaj jeszcze raz. Co to było? Ja to będę teraz musiała wszystko liczyć. Tutaj mamy... Tak, przydałoby się to zrobić tak, tak. Na dwie chociaż, no musi to być tak. Ja nie przeboleję tego, że to krzywo jest. Dobra, jakoś to wymyślę. Jakoś się to może uda zrobić tak fajnie. To nawet spoko wygląda. Takie przejście z dwóch kratek na cztery. To jest ok w miarę. Dobra. Yy, co teraz? No co teraz, no? Ja chyba się zajmę tym. Jeszcze tutaj wyjdę. No prawie mamy noc. Mogę iść spać. Dobra, lecę tak po cichu, żeby nikt mnie nie usłyszał. Hm. O ja cię. Zaspamione, możesz spać tylko w nocy. Jak tam nasze jagodki? Jagódki, jupi. O, już porosło do góry. O, już mamy jedną, ale super. Ciekawe, od czego to zależy, jak to szybko rośnie. To jest, mnie intryguje, bo tego mam malutko. O, yy, był spory lag i nie wiem dlaczego. Co to się stało? No dobra, mało ważne. Dobra, kochani, to na tym zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Jak widzicie, domek stoi. Pseudo hodowla jagódek jest. Magazyn się robi. I ja po odcinku zajmę się właśnie zrobieniem magazynu i przenoszeniu skrzyń do magazynu. I chyba może zrobię kuchnię, albo nie zrobię, może zrobię na odcinku, nie wiem, możecie mi napisać w komentarzu, jak chcecie, jak mam zrobić, czy wolicie oglądać, jak robię tą kuchnię, czy mam zrobić ją sama. Więc na tym zakończymy sobie dzisiejszy odcinek, widzimy się w kolejnym, trzymajcie się, no i cześć!